Cześć, witam na kanale infouprawa. Z serii Kuchnia Ogrodnika jak zrobić sok pomidorowy. Taki swojski, pyszny, zdrowy. No, moi rodzice go bardzo lubią, ja wolę sok z jabłek i z innych owoców, ale dobra. Moja mama robi sok z pomidorów, a ja jestem narratorem. Pomidory z działki, więc różne, różniaste, ładnie to wygląda na talerzu. Przekrojone pomidory ścieramy na tarce na grubych oczkach. Może się ktoś zdziwić, no bo można sparzyć pomidory i ogólnie powinno być to łatwiejsze, ale mama wszystko ściera na tarce, a skórkę wykorzystuje na ocet. Ale o occie na innym filmie. Ścieranie pomidorów na tarce idzie szybko, szczególnie gdy przyspieszy się ten filmik. No. <laughs> Generalnie to fajnie jest, że są jeszcze pomidory na działce. Polecam Wam wszystkim uprawę pomidorów, no bo możecie mieć szczególnie latem świeże pomidory, a potem przez cały rok różne przetwory, szczególnie zimą i wiosną. A pomidory można uprawiać nawet na balkonie, tarasie, a nawet na parapecie. Pomidory na sok można zblendować. Dla mojej mamy największą wartością jest jednak to, co się bezpośrednio z tych pomidorków wyciśnie. Moja mama pije całość, włącznie z nasionami i to jest według niej najlepsze. Można oczywiście zrobić tak, że będzie sam sok bez tych nasion. Ile pomidorów zetrzemy, tyle będzie soku. Mieszamy to, co mamy w pojemniku. Do wyparzonego słoika wlewamy nieprzetworzony sok. Do każdego słoika wsypujemy niepełną łyżeczkę soli kamiennej. Tutaj mamy słoik litrowy. Wszystko dokładnie mieszamy. Zakręcamy słoik. Do mniejszego słoiczka dajemy oczywiście tej soli kamiennej mniej. Słoiki pasteryzujemy. Od zagotowania około tak od 7 do 10 minut, tak mniej więcej. Tutaj jest już przygotowany, pasteryzowany słoik. Na dole słoika jest woda. Gdyby był zrobiony przecier, no to tej wody by nie było. Ale woda tutaj nie przeszkadza w żadnym stopniu. Oczywiście z soku można już korzystać od razu po starciu pomidorów. No teraz to już zależy od naszych preferencji, ale mama preferuje do tego szczyptę soli, szczyptę pieprzu, trochę bazylii, oregano. Wszystko dokładnie mieszamy. No i można pić. Przejdźmy jeszcze jednak do słoików. Mama, gdy ma ochotę, teraz czy też zimą, bo dosyć dużo tego sobie właśnie robi, otwiera taki słoiczek, nalewa sok do szklanki, no i go pije. Najpierw wszystko mieszamy. Nalewamy sok do szklanki. Soli już nie sypiemy, bo była wcześniej sypana. Dodajemy trochę pieprzu, trochę oregano, trochę bazylii. Tak, mama preferuje, oczywiście wy robicie jak chcecie. I taki szybki przepis właśnie na sok. Ciekawe właśnie, czy wy też taki wykonujecie. Zachęcam Was oczywiście do zakupu mojej książki Infouprawa, jak uprawiać warzywa. Jest to książka o uprawie aż 64 warzyw, a warzywa można mieć nie tylko na działce, ale też na balkonie, nawet na właśnie parapecie, więc serdecznie Was zachęcam. Jest teraz promocja do końca września. Książkę można kupić na stronie infouprawa.pl i na Allegro. Pozdrawiam.